Witam na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy przepyszne domowe nuggetsy. Do przygotowania nuggetsów potrzebne nam będą dwie piersi z kurczaka, bułka tarta, około pół szklanki mąki pszennej. Z przypraw to będzie papryka słodka, papryka ostra, czosnek granulowany, sól i dwa jajka. Zaczynamy. Pierś z kurczaka oczyściłam z tych twardszych części i kroimy w taką grubszą kostkę. Mięso osuszamy ręcznikiem papierowym. Nuggetsy smażyć będziemy oczywiście na oleju, tam nie podałam w składnikach, więc jak najbardziej jeszcze olej do smażenia. Mięso oprószamy solą, czosnkiem granulowanym około łyżeczki czosnku, łyżeczka papryki słodkiej, trochę około jednej czwartej łyżeczki papryki ostrej. Wszystko mieszamy i wstawiamy na jakąś godzinkę do lodówki, żeby się fajnie zamarynowało w tych przyprawach. Do bułki tartej dodajemy około pół łyżeczki papryki słodkiej, pół łyżeczki czosnku granulowanego i jeszcze papryki ostrej, też z jedną czwartą łyżeczki. Gdy chcemy, żeby panierka miała kolor taki bardziej czerwony, to dodajemy więcej tej papryki słodkiej bądź ostrej. To już w zależności jak chcemy po prostu, żeby nasze nuggetsy były bardziej pikantne lub troszkę mniej. Jajka wbiłam do talerza, oprószamy lekko solą i roztrzepujemy. Kurczaka oprószamy mąką. Kurczak był osuszony, więc ładnie się tutaj opruszył. Na patelnię wlewamy olej. Nie muszą one pływać całkowicie w tym oleju, ale chociaż żeby tak do połowy się zanurzyły. Nuggetsy zanurzamy w jajku, w bułce tartej i na rozgrzany olej na patelnię. Smażymy na piękny, złocisty kolor.
Nuggetsy się pięknie zrumieniły. Przewrócimy na drugą stronę. Nuggetsy są naprawdę chrupiące, w środku soczyste. Także naprawdę polecam. Jeżeli podobał Wam się przepis, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam po kolejne przepisy. Pozdrawiam i do zobaczenia.